Płochacz to inwestycja, która się opłaca. Nasze urządzenie to dźwiękowy system ochrony upraw przed szkodami łowieckimi, który zyskał uznanie kilkudziesięciu kół łowieckich w całej Polsce. Zaufali nam również leśnicy, rolnicy, hodowcy oraz inne osoby, które ponoszą straty powstałe w wyniku żerowania zwierzyny. Płochacz jest w pełni bezobsługowy dzięki czujnikowi zmierzchowemu i zasilaniu za pomocą panelu solarnego. Emituje liczne nagrania skomponowane w celu skutecznej i długotrwałej ochrony. Posiadacz naszego systemu ma darmowy dostęp do nowych nagrań stale tworzonych przez firmę AgroPixel. Objęty jest dwuletnią gwarancją oraz pełnym serwisem pogwarancyjnym. Monitoring GPS informuje o próbie kradzieży i pozwala zlokalizować zaginione urządzenie. Skutecznie odstrasza dziki, jelenie, sarny i daniele, a nawet zające. Skontaktuj się z nami i bezpłatnie przetestuj płochacza na własnym polu.